Witam w nowym odcinku Przy kawie o Rakowie. Nowy odcinek, nowe studio, a moim dzisiejszym gościem jest drugi trener Rakowa Częstochowa, Gonçalo Feio. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Trenerze, przygotowując się do tego odcinka, chciałem powiedzieć coś po portugalsku, ale ten język jest zbyt trudny, jakby trener przywitał naszych e, widzów, naszych słuchaczy jakimś takim cześć, co tam u was słychać?
Olá, como estão? Espero que tudo bem.
I teraz, co to, co to znaczy? Pewnie ktoś zna portugalski, gdzieś tam napisze w komentarzu, ale
Nie, po prostu powiedziałem cześć, jak się macie, mam nadzieję, że wszystko w porządku.
okej, to, to ja teraz na początku chciałbym naszym widzom przypomnieć, że oglądacie nas na Twitterze, na Facebooku, a także na YouTubie. Zadawajcie pytania, trener Gonçalo jest świetnie przygotowany, widziałem nawet, że tam miał taką listę rzeczy najważniejszych, o których trzeba wspomnieć. Także czekamy na wasze pytania, a ja, trenerze, chciałbym zacząć od tego, co się ostatnio w Rakowie wydarzyło, czyli cztery mecze. Wiele z tych meczów to były takie mecze rewanżowe za jakieś porażki wcześniejsze.
Mhm.
No i cztery zwycięstwa, taka nasza najdłuższa seria w tym sezonie.
Tak, i to cieszy. Cieszy to nie tylko, że się zrewanżowaliśmy, ale właśnie, że złapaliśmy serię i, i przede wszystkim w momencie, który okazało się teraz, jest łatwo powiedzieć, że, że, że nie było trudne, natomiast y, historia Ekstraklasy i, i te podzielenie na ósemki pokazało na przykład Podbeskidzie, zespół, który zaraz może wrócić do Ekstraklasy, że ta przestawienie z walki o ósemki do zapewnienia sobie jak najszybciej utrzymaniem nie jest taka prosta. Także to tym bardziej cieszy, że, że, że piłkarze tak zareagowali i tak szybko łapaliśmy te punkty i, i zapewniliśmy sobie podstawowy cel na ten sezon. Z drugiej strony w piłce jak się wygrywa, wszystko jest pięknie i, i są pochwały w mediach, każdy się czuje dobrze, jest dobra atmosfera, a z kolei kiedy się przegrywa,